Witam Cię, drogi widzu, a przed nami Tulwar. I czy wiesz, co to jest? 3, 2, 1, obstawiam Alibabę. Ostrze Alibaby. Przedmiot, który tak naprawdę jest zakładany głównie pod Magic Find. Ja tutaj mam go na mule, czyli mam 1% do szansy na zdobycie magicznych przedmiotów, ale jeżeli ktoś ma 90 poziom, to ma już 90% na zdobycie magicznych przedmiotów. Tak samo jeszcze daje bonus do dodatkowego złota od potworów. Jest to przedmiot, w który ludzie często wrzucają dwa isty i mamy jeszcze więcej Magic Finda. Używany przez barbarzyńców pod Magic Finda, przez czarodziejki pod Magic Finda i inne postacie. Wymagany poziom 35, siła 70, a zręczność to 42. A jak wygląda? Otóż tak, czerwony, bardzo podobny do Krwawego Księżyca, w zasadzie chyba prawie identyczny. Tu tak jeszcze sobie można zobaczyć skrzydło Kinemila i płomień Todes Felle Falle. Jak się filmik podobał, daj znać w komentarzu, zostaw suba i łapkę w górę. Zachęcam do odwiedzin na kanale, a na nim więcej ciekawych filmów z gry Diablo 2, różne zestawy, słowa runiczne omówione i tak dalej. Każdy znajdzie coś dla siebie. Wpadaj, cześć!